Oto nagranie z pola na Lubelszczyźnie. Pan Piotr sfilmował tam małe, aczkolwiek bardzo agresywne zwierzę, które stając na dwóch tylnych łapach prezentowało swój groźnie wyglądający czarny brzuch. Podobną, czarną, groźnie wyglądającą powierzchnię ciała, z tym, że nie na brzuchu, a w pysku, posiadają afrykańskie, śmiertelnie jadowite mamby czarne. Te czarnobrzuche stworzonka można spotkać głównie na południu i wschodzie naszego kraju. Gdy obserwować je z daleka, wyglądają bardzo sympatycznie. Gdy jednak zanadto się do nich zbliżysz, bez względu na to, jak jesteś wielki, mogą cię atakować. Najlepszą obroną jest atak, a że to nie pusty slogan, a skuteczna strategia, doskonale widać podczas konfrontacji tego niewielkiego zwierzęcia ze znacznie większym od niego psem. Choć pies jednym ruchem szczęki mógłby złamać kark przeciwnikowi, głupieje. Ktoś tak zuchwały nie może być przecież zupełnie bezbronny. Zwierzak wykorzystuje ten moment zawahania przeciwnika, by uciec.
Co ty za zwierzaczku jesteś? No powiedz mi.
Szczur, piżmak, a może borsuk?
Co ty jesteś za zwierzak?
To oczywiście chomik europejski, naturalnie występujący w Polsce chomik. Dziś bardzo rzadki i zagrożony wymarciem, ale kiedyś powszechny, bardzo liczny i występujący w całym niemal kraju. Minęło już bez mała pięć lat, odkąd opublikowałem na kanale pierwszy film na temat naszego chomika. Niektórzy dziwili się wtedy, że takie zwierzę w ogóle u nas występuje. Ale co było bardzo dobrym znakiem, byli i tacy, którzy chomika znali z własnych pól doskonale i dziwili się, że jest tak rzadki w Polsce. Te nieduże zwierzęta są niedoceniane w naszym kraju. Prawie w ogóle się o nich nie mówi, a jeśli już, to wrzuca się je do tego samego worka co szczury i myszy i nazywa szkodnikami. A tymczasem chomiki to osobna, bardzo specyficzna grupa gryzoni. A nasze chomiki europejskie są szczególne. Są największe ze wszystkich chomików świata i słyną z odwagi i waleczności. Zachwycamy się afrykańskim ratelem, patrząc z niedowierzaniem, że potrafi on nawet zaatakować słonia. A tymczasem nasz chomik również potrafi się porwać na wielokrotnie od siebie większe zwierzę oraz tak jak ratel i grać ze śmiercią. Dowodem niech będzie to nagranie, na którym widzimy chomika europejskiego atakującego swojego śmiertelnego wroga, orlika krzykliwego. Nagranie to zrobiono w Polsce, na Zamojszczyźnie. Choć nie wiemy, co dokładnie się tu wydarzyło, czy być może jeden z ptaków złapał innego chomika, widać jednak wyraźnie, że orlik się wycofuje na skutek ataku chomika. Chomiki potrafią być agresywne nawet w stosunku do ludzi. Człowieka atakują z tych samych powodów co psa czy ptaka drapieżnego. Po prostu postrzegają go jako zagrożenie.
Prawda?
Gryzonie to wyjątkowo płochliwe zwierzęta. Jako że są nieduże, stanowią pożywienie dla całej masy drapieżników. Polują na nie sowy, myszołowy oraz cała gama innych ptaków szponiastych, do tego lisy, łasice, kuny, borsuki oraz psy i koty domowe. Stąd też chomiki bez przerwy muszą być czujne. Chomik europejski wykształcił jednak dość nietypową strategię jak na gryzonia. Zamiast uciekać, bardzo często w pierwszej kolejności atakuje. Co ciekawe, jak zobaczymy na tym nagraniu z Ukrainy, gdzie chomik dostał się do kubła na śmieci i nie potrafi z niego wyjść, chomik ten wydaje się rozumieć, że w tym przypadku ze strony ludzi nie grozi mu niebezpieczeństwo, a wręcz przeciwnie, ludzie ci są dla niego szansą na ocalenie. Chomik w tym przypadku nie atakuje. Ba, sam wchodzi na rękę, zachowując się jak syryjski chomik domowy. Należy pamiętać jednak, że chomik syryjski i chomik europejski, choć na pierwszy rzut oka mogą wydawać się podobne,
Слышь ты, это он тебя признал.
są dwoma zupełnie odmiennymi gatunkami. Trzymania chomika europejskiego w domu zabrania prawo. Jak jednak chomiki europejskie zachowywałyby się w roli pupila, gdyby można było je hodować w domu? To nagranie pochodzące z Rosji może sugerować, że chomik europejski świetnie nadaje się na pupila. Trzeba przyznać, że pod płaszczykiem agresywnej bestii skrywa także coś z pieszczocha. Mimo wszystko należy pamiętać, że chomik europejski jest zwierzęciem dzikim, niepoddanym trwającemu pokolenia procesowi udomowienia. Z chomikiem syryjskim czy dżungarskim sprawa wygląda inaczej. Zwierzęta te od dawna są trzymane w domowych hodowlach i od pokoleń selekcjonowane są przez hodowców. Poza tym są gatunkami spokojnymi, potulnymi, idealnie wręcz nadającymi się na zwierzęta domowe. Chomiki europejskie mają znacznie bardziej porywczą naturę, choć niewykluczone, że i one po udomowieniu mogłyby być świetnymi pupilami. Co ciekawe, czego może nie widać na tych nagraniach, chomiki europejskie są znacznie większe od syryjskich czy dżungarskich. Jak wspomniałem, chomiki europejskie to największe chomiki świata. Osiągają masę od czterystu do siedmiuset gramów, a największe osobniki, jakie napotkano w naturze, miały masę jednego kilograma. Chomik dżungarski natomiast waży poniżej pięćdziesięciu gramów, syryjski od osiemdziesięciu do stu pięćdziesięciu. A zatem chomiki europejskie są wielokrotnie cięższe i zdecydowanie większe niż typowe chomiki domowe. Pod względem wagi zbliżają się wręcz do świnek morskich. To naprawdę potężne chomiki. Jeśli masz okazję obserwować te zwierzęta gdzieś w pobliżu swojego domu, to naprawdę jesteś wielkim szczęściarzem.
Populacja chomików od lat siedemdziesiątych w Polsce systematycznie spada i wkrótce zwierzęta te mogą całkiem zniknąć z naszego kraju. Jeszcze kilka dekad temu gryzonie te można spotkać było w całej Polsce środkowej i południowej, z wyjątkiem gór i zwartych kompleksów leśnych. Obecnie ich obszar występowania ogranicza się prawie wyłącznie do południowo-wschodnich rejonów naszego kraju, z jedynie wyspowymi, izolowanymi populacjami na zachodzie kraju. Nie ma co prawda oficjalnych danych na temat liczebności chomika europejskiego w naszym kraju, ale wiadomo, że prawie na pewno ich liczebność stale spada, utrzymując niepokojącą tendencję od lat. Sytuacja wygląda zresztą podobnie w całej Europie. Co za to odpowiada? Największy wpływ na spadek populacji chomików wywarły zmiany w rolnictwie. Szczególnie zanik tradycyjnego rolnictwa na korzyść nowoczesnego rolnictwa wielkopowierzchniowego. Małe poletka poprzecinane miedzami z licznymi pomiędzy nimi oczkami i sadzawkami wodnymi były świetnym siedliskiem dla wielu zwierząt otwartych przestrzeni. Dziś to wszystko wygląda zupełnie inaczej. Na chomiki negatywnie wpływa także ocieplenie klimatu. W czasie ciepłych zim gryzonie te wybudzają się ze snu zimowego i zbyt szybko przejadają zapasy, przez co albo nie dożywają do wiosny, albo dożywają osłabione i wydają na świat mniej potomstwa. Zima to najtrudniejszy czas dla chomików. To w tym właśnie okresie dochodzi do braku pożywienia, chorób czy zalania nor. Większość chomików najczęściej nie dożywa wiosny. Chomiki europejskie właśnie dlatego są duże, że muszą się borykać z mroźnym klimatem. Duża masa chomików europejskich zgodnie z zasadą Bergmana to forma przystosowania do życia w chłodnych warunkach. Duże zwierzę lepiej utrzymuje ciepło. Co ciekawe, trafiają się czasem także całkowicie czarne chomiki europejskie, co sprzyja zapewne lepszej absorpcji ciepła słonecznego. Patrząc na chomika, od razu widać, że odróżnia się on od innych gryzoni, od szczurów, myszy, wiewiórek czy nawet świnek morskich. Widać to po ogólnym kształcie i specyficznej budowie chomików. To, co jednak stanowi o istocie chomikowatości, to przede wszystkim bardzo duże i rozciągliwe worki policzkowe. Tak, to właśnie ze zdolności upychania pokarmów w woreczkach policzkowych słyną chomiki. Chomikować to słowo wywodzące się właśnie od chomika, mistrza chomikowania i gromadzenia zapasów. Owszem, wiewiórki także gromadzą orzechy i żołędzie w dziuplach na zimę, ale nie mówimy wiewiórkować, ale chomikować właśnie. Chomiki zasłynęły z tej zdolności zdecydowanie bardziej niż wiewiórki i rzeczywiście spiżarnie, które chomiki tworzą, bywają naprawdę pokaźne.
Choć jeden chomik z reguły do przetrwania zimy potrzebuje około półtora kilograma pokarmu, to odnotowano chomiczą spiżarnię składającą się na przykład z trzydziestu czterech kilogramów grochu. Inny osobnik zgromadził zaś pod ziemią aż sześćdziesiąt pięć kilogramów ziemniaków, kukurydzy i łubinu. Chomikować, chomikować i jeszcze raz chomikować. Taka jest natura chomika. Do czynności tej woreczki policzkowe nadają się idealnie, gdyż zmniejszają ilość kursów potrzebną do przeniesienia pokarmu. Chomiki, w odróżnieniu od szczurów czy myszy, prowadzą samotniczy tryb życia. Są zwierzętami terytorialnymi i potrafią ze sobą zaciekle walczyć. Tak jak u samców lwów o przebytych walkach świadczą blizny na pysku, tak u samców chomików orderami po bitwach są poszarpane uszy oraz blizny na futrze. Nawet młode z samicą przebywają z reguły bardzo krótko. Po urodzeniu małe chomiki przebywają w norze tylko przez kilka tygodni. Przez trzy tygodnie karmione są mlekiem, potem zaczynają przyjmować pokarm stały, a po czterech, sześciu tygodniach zaczynają się usamodzielniać, przyjmować pokarm stały, po czym opuszczają rodzinne gniazdo. Jeżeli akurat miot przypada na jesień, to młode zimują jednak w tej samej norze, razem z samicą. Chomiki, tak jak typowe gryzonie, mnożą się szybko. W ciągu sezonu samica może mieć dwa, trzy mioty, od trzech do dwunastu młodych. Stąd też jeżeli chomiki mają dobre warunki, to potrafią bardzo szybko zwiększać swoją liczebność, przez co dawniej rolnicy uważali je za poważne szkodniki. Gdy chomiki zalęgły się na polu, mogły w szybkim tempie stworzyć zagęszczoną populację i naprawdę dać się rolnikowi we znaki. Chomik waży kilkadziesiąt razy więcej niż mysz polna. Pochłania znacznie większe ilości pożywienia i kopie znacznie większe nory i bardziej rozbudowane systemy podziemnych korytarzy. Stąd też chomiki były tępione przez rolników, co także przyczyniło się do ich zaniku. Chomiki posiadają dwa rodzaje nor, letnie i zimowe. Te zimowe są głębsze, większe i bardziej rozbudowane. Posiadają centralną komorę pełniącą rolę sypialni oraz liczne korytarze zakończone latrynami, a także komory pełniące rolę spiżarni. Gdy przychodzi listopad, chomiki zasypują ziemią wejście do nory, a następnie schodzą do najniżej położonej komory i obniżając temperaturę ciała do kilku stopni, zapadają w sen zimowy. Każdy cykl letargu trwa po około sto godzin. Po czym chomik się wybudza, podnosząc temperaturę ciała i pożywia się zapasami, a następnie ponownie zapada w letarg. Cykle te powtarza aż do marca.
Choć chomiki europejskie uchodzą za zwierzęta roślinożerne, to badania ich diety dowiodły, że spożywają one także około dziesięć do trzynastu procent białka zwierzęcego. Ślimaki, dżdżownice, owady, a nawet pisklęta. Najważniejszą część ich diety stanowią jednak rośliny, fragmenty zielone, korzenie oraz nasiona. W spiżarniach na zimę chomiki gromadzą jednak przede wszystkim nasiona, korzenie oraz bulwy, choć bywa, że pośród zapasów znajdują się także i owoce. Owszem, chomiki podjadają nasze plony. Uprawy rolne często stanowią dla nich wartościowe pożywienie. Jeśli jednak trzeba, chomiki potrafią także wyżywić się na łąkach i nieużytkach. Tak naprawdę to właśnie stepy stanowią ich naturalne środowisko. Jeśli tylko zatem damy im szansę, odrobinę otwartej przestrzeni i trochę świętego spokoju, przetrwają. O pięknie polskiej przyrody stanowi nie tylko to, co potężne i majestatyczne, groźne i drapieżne, ale także to, co małe. Małe, ale z walecznym sercem. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.